Kamil Łaszczyk z nami dzisiaj w roli trenera. Mówię, że strasznie się denerwujesz, to jako trener.
Sekundanta, bardziej sekundanta.
Sekundanta.
Yy, no ja się bardziej stresuję na walkę Mariusza, w sumie każdego osoby, której, którą znam, yy, której dopinguję. Yy, no Mariuszowi dopinguję już od yy, kilkunastu lat, w sumie to już chyba trzynaście, więc yy, no trochę też straciłem znowu głos, yy, no ale <coughs> to nic.
No.
Yy, no co, najważniejsze, Mariusz zadawał ciosy, yy, boksował, yy, boksował dużo lewą ręką, punktował. Yy, no wiadomo, tutaj też miał Susiński miał mało czasu na, też na przygotowania. E, fajnie, że podjął rękawice, przyjechał, zaboksował, więc wielki ukłon dla niego, szacun dla niego. E, no ale najważniejsze, że Mariusz wygrał, e, przeboksował e, sześć rund chyba.
Trzy, no pięć, piąt, piątej było, no, no.
Pięć, pięć rund, pięć rund. E, ma zaraz walkę w sumie za dwa tygodnie następną, e, mocniejszą. E, z jednej strony dobrze takie przetarcie. Myślę, że mu to dużo, dużo da i no wierzę, że pojedzie do tego Londynu i tam, no i wygra.
Mhm. Słuchać ciebie, Mariusz, bo widziałem, że masz w ogóle doświadczenie z takimi dużymi chłopami, bo wcześniej w finale Max Ligi, tu też w wadze ciężkiej chyba, takiego dużego prowadziłeś zawodnika.
E, tak, e, czy mam doświadczenie? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. E, e, Mariusz się słucha, na pewno się słucha, e, słucha się trenera, ja zawsze też słucham trenera, e, próbuję dawać swoje też podpowiedzi. Trener też widzi, że ja też dużo widzę jednak, e, no każdy coś może zobaczyć, ja, ja widziałem, że bił tą prawę i ten prawy podbródkowy, ten prawy podbródkowy wchodził. E, no najważniejsze, że no walka do przodu, wygrana przed czasem, bardzo fajnie.
Mhm. Jak się, jak się Główka podobał, nokaut Główki dzisiaj?
<coughs> Bardzo ładnie, w parterze leżąc, leżąc w sumie leżą na niego, na, na nim to zawodnik, łapał ładnie, lewy się powiem. Brawo Główka.
Trochę się przypomina trochę twoja walka z Ferrarim, co? Też taka dramatyczna i nagle końcówka i odwrócenie sytuacji.
Yy, trochę tak, tylko że no tutaj akurat yy, Ferrari też nie chciał za bardzo bić i za bardzo nie zadawał ciosów, a ten jednak chłopak jednak zadawał więcej, zadawał ciosów, jednak się, chciał się pobić, yy, więc yy, no ciężko to jest, mi się wydaje, że jednak porównać.
Mhm. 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 U ciebie ten temat M M A jeszcze wróci, czy nie? Bo za, zakosztowałeś tego świata, są pieniądze tam, jest rozpoznawalność, sam widziałeś, jak, jak to się wszystko w social mediach urosło, w internetach.
Ja nie mówię nie, ja się lubię sprawdzać, ja lubię też wyzwania.
Mhm.
W boksie nie mogę dostać od dłuższego czasu jakiegoś większego wyzwania, bardzo bym chciał.
Mhm.
Yy, yy, tutaj jakieś to jest wyzwanie co, w jakiś sposób inne, to jest jednak no, M M A.
Mhm.
Yy, jakbym miał więcej czasu na pewno na przygotowanie do tej walki, no to jeszcze na pewno bym lepiej, lepiej, lepiej wypadł. Yy, wiadomo, dużo osób mówi, że jednak, no wiadomo, te obalenia to były punktowane.
Mhm.
Yy, no ale co ja miałem robić? Jak ja musiałem wytwarzać pressing, musiałem robić wszystko, żeby go męczyć.
Mhm.
Wiedziałem, że no nie da, nie da, nie da się nadrobić, ja już to mówię prawie dziewiętnaście lat, nie da się nadrobić tyle lat. Wiedziałem, że kondycyjnie, wytrzymałościowo nie będzie miał szans.
Mhm. A ty to w ogóle ten temat konkretnie Ferrariego wraca, rewanż, bo tam były różne pomysły, że to w formule K jeden, w boksie.
Jakby miał jaja, to by poszedł w K jeden, ale on jaja tam, tak jak już mówiłem, że tam przy porodzie pewnie mu ucięli.
Aha.
Miało być nie Amadeusz, tylko tam, nie wiem, Anastazja czy kto inny.
No właśnie, zmienił ten pseudonim w końcu, czy nie?
No nie zmienił, dla mnie to jest faja, że nie zmienił, no.
Nie zmienił.
Zakłada się, No, chłop bez honoru, tak to nazwę.
Mhm. Chcesz do boksu wrócić, jakbyś miał wybierać teraz boks czy M M A?
Yy, boks, boks, ja kocham boks, chcę, yy, kurde, no wierzę w swoje umiejętności, wierzę, że jeszcze jestem w stanie zdobyć mistrza świata.
Boks zdecydowanie.
Yy, no i zrobię wszystko, żeby go zdobyć. Yy, tylko no tak jak mówię, no potrzebuję dobrych yy, sparingów, dobrych walk. Yy, no i tej szansy.
Dobra, jeszcze na koniec. Yy, zobacz to. Włącz play.
Coś się zacięło?
Okej.
Yy, ja ogólnie obstawiałem, nie wiem czy wygram Szpilka, ale obstawiałem, że wygra Szpilka przed czasem.
No to patrz.
Yy, tak obstawiałem, że to się tak skończy.
Pierwszą rundę przeleżał cały Pudzian na nim. Jak Ferrari na tobie, a w drugiej poszedł cios i...
Yy, jednak yy, kondycyjnie wiedziałem, że na pewno będzie lepiej yy, przygotowany Artur.
Mhm.
No bo jednak to jest kupa lat jednak treningu, kupa lat treningu bokserskiego, kupa lat treningów yy, takich bardziej wytrzymałościowych.
Mhm. Mhm.
Yy, Mariusz, yy, wielki ukłon wo wobec niego na pewno, bo jednak to jest yy, był, były strongman, mistrz świata, yy, prześwietny zawodnik, ale no jednak yy, no, z zawodnikiem, który no, trenuje całe życie yy, wydolnościowo, całe życie jednak wytrzymałościowo, yy, no wiedziałem, że jednak nie będzie miał tyle szans, no jednak też trzeba te mięśnie dotlenić, tak jak u Ferrariego wiedziałem, że te mięśnie będzie musiał dotlenić i że spuchnie, no to wiedziałem, tak, tak też przypuszczałem, że gdzieś tam yy, yy, Jezek ma, yy, Pudzianowski yy, będzie musiał te mięśnie jednak dotlenić, że jednak gdzieś tam spuchnie i też tak czułem, że gdzieś tam, ta, że jednak to jest inna forma wysiłku i czułem, że Artur wygra tą walkę przed czasem.
Inny, in, inna forma wysiłku. Mhm. Mhm. Dzięki. Kamil Łaszczyk, bokser, bokser nadal.
Dziękuję bardzo. Tak jest.
Potwierdzamy.
Pozdrawiam.